Okej, welcome guys, z tej strony Ven, witam was bardzo w kolejnym odcinku Versusów, dzisiaj ze mną Oliwka.
Hejka, to ja jestem, a tu jest ryba.
Czekaj. O, ryba. Ryba gościnna odcinku, ale ta nie nasza TeamSpeakowa. Zostać nominowana przez Kubę Maka, jak się z tym czujesz?
Jest okej.
Myślisz, że go pokonasz?
Nie, nie myślę tak.
Mhm.
Ale pokonam ciebie.
Okej. A więc tak, przypomnę szybko zasady serii, walczymy w czterech konkurencjach: The Bridge, PvP 1.8, PvP 1.16 oraz Build Battle. I jaki komentarz do serduszkowania?
Piesek, bo
Piesek to Oliwka wam przypnie serduszko. To co, lecimy? No to lecimy.
jasne, że tak.
Okej, jesteśmy już na The Bridge'u. Ostatnio Kuba tutaj wykręcił ponad 30 punktów.
Jesteś moim oponentem, zginiesz.
No nie do końca. O tym. Dobra.
A ja mówiłam, że zginiesz i co?
Tak, i przypomnę tylko, że każde zabójstwo za gola masz punkta. Wow.
Bardzo dobrze o to chodziło.
Oj, co jest? Ej, no znowu mamy ten... Czy znowu to jest na stuka dużo punktów? Na The Bridge'u?
Czy ty nie spadłeś?
O. Nie.
Możliwe. Uuu.
Niet.
No a!
<laughs>
<laughs> Taktykę lepszą w tym momencie.
Nope.
Albo może i nie. No, bo nawet nie trafiłam. Dobra, może być i tak. A! A co?
No.
Dobra. O to chodzi, o to chodzi.
Nie, nie o to chodzi.
Dobrze, jest moc. Au. Ha! Co teraz? A! Dobra, może być tak.
Dobra. Nie zdążyłem?
Dobra. Z łuku jestem dobra. Trochę.
Ej no! Pff, muszę patrzeć.
Jest dobrze, jest dobrze. O to chodziło. Hop.
Nie ma!
O nie!
Nie ma!
Co jest? Co jest? Ty masz cheaty.
Ta każda dziewczyna mówi, która przyjdzie do tej serii.
Ale ty masz naprawdę... No nie, no ty masz cheaty, nie? Totalnie.
Nie! Już myślałem, że wbiegnę tam do gola.
Nie możesz ze mną wygrać, bo jak wiesz, że dziewczyn się nie bije, co nie?
<laughs> O, tak jak ta karta zamiany był, no nie może ze mną grać, bo jestem dziewczyną.
No właśnie, nie możesz mnie bić. No weź.
Nie.
Ja tutaj jestem po to, by wygrać. A ty jesteś facetem, nie powinieneś bić dziewczyn.
Wiedziałam. A! Jednak nie, żartowałam.
Nie! Ale też spadłaś, dobra.
Nie spadłam.
Jak to? Słucham!
Nie spadłam. Ja cały czas...
Ale że...
Au. No nie! Ale że... No nie, nie, no proszę. Nie, nie.
Jest!
Robić, nie musisz, nie musisz. Ale nie musiałeś, wiesz o tym, to nie było totalnie potrzebne.
<laughs> Było, było. Okej.
Może być jak?
Jest!
Mam laga. Miałam laga.
Tak każdy się tłumaczy.
<laughs>
Każdy się tłumaczy, że mam laga.
Mam laga. To był lag, mówię ci. Wszystko przez tego,
Oj, no. Okej.
co chodzi.
Oj. Nice. Dobra.
He?
Nice try.
Okej. Dobra, przegram to jak nic. To jest konkurencja, której...
Ale że nawet nic się nie chciało zrobić?
A ja... Nie, bo ja mam lagi, wiesz, dlatego.
Aha.
To nie dlatego, że po prostu jestem słaba w tą gierkę.
<laughs> No.
No jeszcze, no nie, no nie, no nie. Proszę, to jest ostatni punkt. <laughs>
<laughs> No, pierwszy w historii wygrana moja przez, że mój przeciwnik zdobył ani jednego gola.
No to...
Okej, no to teraz się widzimy na kolejnej konkurencji, jaką jest PvP 1.8. Okej, jesteśmy na kolejnej konkurencji. Jak oliwka.
Dokładnie, się bardzo dobrze z tym czuję, że się musimy bić, a ja mam... U mnie stoisz w miejscu. No. <laughs>
Ciekawie, ciekawie.
Dokładnie tak, ciekawie bardzo.
Ale że taki słaby internet.
U mnie deszcze teraz, wiesz?
A. Tak się każdy tłumaczy.
Nie, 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 nie. Ja mówię prawdę. U mnie stałeś totalnie nie wiadomo gdzie, więc...
A czekaj, masz stopa, dobra. O. Dobra, chyba taki litościwy nie powinienem być. Że jak masz stopa, to przestaje bić, więc no.
Nie no, jest git. Mi się podobała ta rundka, wygrałam.
Dobra.
Chociaż jedno.
Chociaż jedno, tak na pocieszenie.
Na pocieszenie, dokładnie.
No!
Dobra.
Ale że miałeś pół HP?
Miałam pół HP. Bolało trochę.
Ale...
Ale wygrałam.
Dobra, przedostatnia runda. No, w szoku jestem, że tak się dobrze potrafisz klepać, ale to już twój koniec w tym momencie.
Wiesz, 1.16 będzie gorsze. Bo ja 1.16 nie umiem, ale... Dobra.
Dobra.
I tak jest 2-2 w tym momencie.
2-2. A ty też chyba masz, czyli masz 0 punktów, czyli to jest ostatnia runda, możesz żebyś miał albo jeden punkt ujemny, albo jeden punkt dodatni. Więc...
<laughs> Najlepsze jest to, że ja tu pewnie przegram, nie? Jakby...
Znaczy wiesz, poniżej 6 punktów chyba ci się nie uda żyć, bo tyle ma Viviante.
Co, ona wszystko przegrała, czy co?
Nie, przegrała wszystkie versusy, miała na minus 3 i wyklirowały się jej wyniki z The Bridge. Ej, czekaj, bo ja wygrałem, czyli masz minus 1 punkt. Dobra, to... Okej, czyli się widzimy teraz na PvP 1.16. Okej, jesteśmy już na trzeciej konkurencji PvP 1.16. No i Oliwka, jak jesteś nastawiona przed tym?
Bardzo dobrze, dasz mi chwilę, bo mam autojumpa.
No Jezu.
<laughs> Chwilę. Ja to zmienię szybko. Skok, wyłączony.
Mhm, dobra.
Siekierki, tak?
Do komieczyk.
Okej, spoko.
Ale że... No.
Nice.
Dobra, masz jeden punkt.
Tak, o to chodziło.
Dobra, go. Mhm. O ty. Myślę, że tu ładnie skoczę na krzaczek, a tu musi.
Ile masz HP?
3,5 serduszka. Jest. Pół HP.
Dobra. Spoko.
Ostatnia runda.
Okej.
Mhm. No bo jestem na środku.
Wiem.
Nie, jak ja tego nie cierpię, ktoś tak robi na tej mapie. Ej, o ty! Ja już przekonałem, że muszę... Dobra.
Ile?
-1 punkt masz.
O mój Boże.
Okej, Oliwka, chodź tutaj. I teraz przed tobą ostatnia konkurencja, jaką jest Build Battle. Jak się czujesz przed tą konkurencją?
Build Battle jest dla mnie okej, bo sądzę, że mogę ją wygrać.
Mhm. No to widzimy się teraz na Build Battle. Okej, widzowie, jesteśmy już tutaj. I tak, mamy awokado, ciastko, nagrywam, nagrywam. Kremówka, dobra, go pizza. Italiano. Pizza italiano będzie robiona.
Pizza. Lecimy z pizzą. Pizza to jest najlepsza rzecz, widzowie. No, to nie jest najlepsza rzecz, ale powiedzmy tak, że po prostu jest tą rzeczą, która jest okej. Budujemy pizzę.
No, dobra, go pizza, więc tak.
W ogóle możecie zostawić łapeczkę w górę na kanale Vena i nie tylko. I możecie suba zostawić, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo Ven to super człowiek jest ogólnie. Ja coś popsułam.
Mam pomysł, napiszcie w komentarz do serduszkowania ode mnie i jaką pizzę najbardziej lubicie, bo ja najbardziej lubię margaritę. O. Dobra, 3, 2, 1.
Proszę. No nie, no nie, przecież to nie jest dokończone, to jak pizza.
Witam. A więc tak, Oliwka.
No, powiem ci, że w miarę chyba okej ci poszło, nie jesteś ostatnia.
A która jestem?
Powiedzmy, że przedostatnia.
Tak, przed kim jestem?
Przed Viviantę.
O, opłaciło się grać w te Minecrafty.
<laughs> Widzisz? A więc tak, Oliwka ma tyle punktów i klasyczne pytanie, kto następny?
A mogę nominować Wita, czy raczej nie?
No takiego, kogo mogę ogarnąć.
No to Teu.
Teu? To może być trudne, ale okej.
<laughs> Ja wierzę w to, że Teu pokaże moc dziewczyn i wygra z tobą, bo Teu jest dobra.
A więc... Okej. No to Teu zapraszam do kolejnego odcinka. Okej, ja byłem Ven, była ze mną Oliwka.
Ja byłam...
Jaki chcesz jeszcze komentarz do serduszkowania?
Wygrałam to!
Wygrałem to Oliwka przypnie serduszko na razie i...
Pa!
Pa!